Siemaneczko widzowie, witajcie w kolejnym odcinku. Tutaj dzisiaj jest z nami gość specjalny, czyli nasz ukochany y, gość z kanału em, właśnie mm, Ziomy i jest to Matrix, czyli osoba, której kanał będziecie mieli w opisie albo mojego po prostu kanału. Y, No właśnie, on tutaj jest. Więc dobra. On musi pierwszy nacisnąć to. Już graliśmy w to samo z Igorem. Ale Igor ogólnie nie nagrał tego odcinka. A myślałem, że będziemy to nagrywać. Dobrze, ogólnie to mam taką bluzkę na pierwszej. Jesteśmy i tutaj teraz jest coś trudniejszego. Tylko że musimy naciskać na przemian. I musimy to przechodzić. Dobrze. Gościu, nie skacz! Nie skacz, nie skacz, bo jak on mi skoczy, to ja umrę po prostu. Przechodź, przechodź. Matrix przechodzi. Tutaj znowu musimy to nacisnąć. I jesteśmy. Oczywiście najprostszy stage. Um, nieważne. Dobra. No, wstawaj tutaj. Dobra, on tutaj trzyma. Mm, Nie szkodzi. Dobra, chodź szybko, szybko, szybko. Korzystamy z okazji. Dobra, tutaj. I przechodzimy sobie normalnie. Już tutaj. Dobra. Teraz ty musisz mi to nacisnąć. I dobrze. To jest chyba jakiś trudniejszy stage. No bo... No bo no właśnie. Dobrze, no i papa, ziomeczko. On mi chyba musi to nacisnąć. Nie, nie, on cię oszuka. A może nie oszuka nawet? Dobrze, teraz ja czekam na mój przycisk. Okej, mam nadzieję, że on go trzyma, bo jak nie trzyma, to bardzo słabo. Bo zaraz spadnę. Dobra. Nie, ta ziomowa zachowuje się bardzo niemile w stosunku. Co ty robisz?
Okej, dobra. Jestem już. Tutaj po szybkim... Okej, jesteśmy. Napiszcie w ogóle, czy będziecie chcieli part dwa. Dlatego, że w parcie jeden to my chyba jednak tego nie zrobimy. Bo to jest dość długie. No przechodź. Trzymam ci, nie ufasz mi? Bardzo słusznie. Trzymasz? Dobra. To ja szybko przechodzę i jesteśmy już na końcu. Tutaj po prostu nie potrzebujemy mm, pracy zespołowej, żeby to przejść. I bardzo dobrze, że tak jest. Tutaj musimy pochodzić sobie, poczekajcie, aż zrobi się niebieski, dokładnie. Tutaj włącza mi Maciek i teraz jeszcze to żółte. No dobra, mamy, mamy. Teraz ja muszę włączyć. To jest taki typowy teamwork puzzles. Dobrze. I on musi, teraz musimy mu to włączyć. Dobra. Szybko, on tutaj wchodzi. Ja tutaj robię parkura takiego szybkiego i on mi teraz też włącza. No, proste, proste, proste. Tutaj musi on podstawić swój łeb. Podstaw. No i ja muszę na niego wskoczyć. I muszę mu teraz włączyć drabinę. Nie, to nie była akurat drabina. Okej. To jest coś, w czym jestem beznadziejny. No, bo, no. Dobra. Ziomek. No nie, bo ja tutaj nie przejdę. Bo ty mi to wyłączyłeś. No ale ja nie przejdę. No ziomek. Włącz mi to. No ja ci już tego nie włączę. Okej, dobra, włączyłem mu to. Szybko musisz mi włączyć to żółte. Dobra. Przeszliśmy to. Następnym razem on robi te parkury. No dobra. I teraz tak. Tutaj nie potrzebujemy znowu jakby współpracy, żeby to zrobić. Po prostu możemy to robić sami. Tutaj musimy checkpointa oczywiście zrobić. Gościu tutaj sobie stoi. Okej. Maćkowi coś nie wyszło? Pykło? Coś nie pykło? Okej, to... <laughs> Dobra. Ja już pędzę.
Dobra, ciekawe czy jest Maciek. Dobra, Maciek jest. Klikamy i szybko przechodzimy. Tutaj ja... Um, on musi nacisnąć czarny, wiadomo. Szybko, puszczaj, puszczaj! To on nie może przejść. Dobra, przeszedł. Załapał się, ale dobra, teraz mu to włączę. Dobra, szybko, szybko, szybko. <laughs> Dobra. No przechodź. Okej, dobra. Coś takie sobie to obbi. Od razu powiem. Kurde. Ja chciałem, wiecie, tą babę zrzucić. Szybko, szybko, przechodź, przechodź. Ja nie chcę, żeby ona się załapała. Nie. Dobrze. I teraz Maciek. Nie, tym razem nie on. No to zobaczmy, jakim to pójdzie. Chyba będzie part dwa, widzowie. Okej, tutaj trzeba włączyć żółty mi. To sobie tylko checkpointa zapiszę. Chyba mam już zapisanego. Dobra. Włącz. Dobra, ja jednak będę uczciwy, bo ja nie wiedziałem, co ja miałem zrobić tutaj i go zrzuciłem przypadkiem. Serio był czysty przypadek. Bo ja myślałem, że jeżeli to puści, to to dalej pojedzie. Więc ja spadłem dla niego. Myślę, że on mi to otrzyma już. Eee, czemu się tutaj nie wejdę? O dobra, wskakujemy na to. Teraz to nam ta, teraz to nas tam wiezie. Elegancko, dobra. Dobrze, dobrze, dobrze. Ja niebieski, ja niebieski. Ty musisz czerwony. Ja też jestem niebieski. No ktoś musi być czerwony. No idź po ten czerwony i się pogódź z tym, że będziesz czerwony. Nie, on ma chyba za wysoką głowę. Nie! No to od początku. Aha, dobrze, zapomniałem wziąć koloru. To... Jakim cudem? Czekaj, co?
Muszę teraz do niego jakoś wrócić. Tylko jak? Oj. Dobrze, myślę, że to jest idealny moment na koniec dzisiejszego odcinka. Jesteśmy w połowie obby. No, na razie. Pa!